Doberek, ja jestem Strzybor, a dziś pokażę wam lot strażnika kryjący się w jednookiej masce. Ale zanim to, zasubskrybujcie ten kanał po więcej materiałów z Destiny oraz wpadajcie na Twitcha i Discorda siedem, linki w opisie. Sama jednooka maska ma swoją konkretną cechę, nazwaną zemsta. Jest to ściśle powiązane z historią strażnika z tego lore. Tak samo jak to, że jest to konkretnie jednooka maska. Próbowałem znaleźć informację, kim mógł być ten strażnik, ale za dużo niestety o tym nie ma. Zobaczmy więc, co tam się kryje. Gdy zabrali mi światło, zachęcałem ich, by robili co najgorsze. Gdy zabrali mi oko, roześmiałem się i powiedziałem im, że mam jeszcze jedno. Ale gdy zabrali mojego ducha, o, gdy zabrali mojego ducha, wtedy ich życie dobiegło końca. Od pierwszego wskrzeszenia trzymałem się sam. Stwierdziłem, że pewnie zawsze taki byłem, całe poprzednie życie. Drużyny ogniowe, najazdy, nocne szturmy z dowódcą to nie dla mnie. Zawsze kroczyłem sam, nie potrzebowałem nikogo, poza duchem. Duch był moim jedynym przyjacielem. Nie wstydzę się tego przyznać. Już nie. Na krótko po wojnie pochwyconych ruszyliśmy do E M S w poszukiwaniu własnego kąta. Odrobinę ciszy, może nawet czegoś na kształt spokoju. Razem z duchem walczyliśmy od czasu wojen frakcji. Zawsze walka, ciągła walka. Miałem dość. Mieliśmy dość. Wykonywaliśmy solowe misje od tak dawna, że nikt chyba nawet nie zauważył, że nas nie ma. Cieszyło nas to. Nagłe odłączenie od światła zmieniło wszystko. Czy chciałem tego, czy nie, ja byłem strażnikiem, a on był duchem. Pokój nie był nam pisany. Wędrowiec o to zadbał. Duch połączył się z siecią miasta po raz pierwszy od niepamiętnych czasów, żeby tylko stwierdzić, że komunikacja jest zakłócana na całej planecie. Ruszyliśmy więc na zachód, do pierwotnego miejsca desantu, żeby ruszyć do miasta w poszukiwaniu kolejnej walki. Wtedy nas znaleźli. Kombinat, Czerwony Legion, jak się później dowiedzieliśmy. Przegonili nas na północ od Krętej Zatoki, rozbili obóz, mając odłamek w zasięgu wzroku. Zaczęli libacje, rozochocili się. Wiedzieli, że jesteśmy pozbawieni światła i chcieli zobaczyć, na co mnie naprawdę stać, gdy jestem samym mięsem i powietrzem. Powiedziałem, żeby robili co najgorsze i zrobili. Prawie pobili mnie na ostateczną śmierć, po czym zaczęli rechotać, gdy duch nie był w stanie postawić mnie na nogi. Wypili jeszcze więcej, a jeden z nich stwierdził, że mam o jedno oko za dużo, więc wyłupił mi je i, śmiejąc się jeszcze głośniej, zapytał, co mam zamiar z tym zrobić. Też się roześmiałem, głośniej i bardziej wariacko, niż było im to w smak, i powiedziałem im, że mam jeszcze jedno.
Wtedy jeden z nich, najgorszy z nich, złapał ducha i powiedział, że on jest teraz moim duchem. To on decyduje, czy będę żył, czy nie. W jego łapskach duch był niczym kamyczek. Nie musiał się nawet wysilić, by po chwili duch był w kawałkach. Zrzucili mnie z klifu jeszcze przed świtem. Powinni byli wsadzić we mnie kulkę, nakarmić mną swoje bestie. Duch wybrał mnie chyba, bo w poprzednim życiu byłem jakimś bohaterem. Może. Pewnie jednak byłem po prostu kolejnym zabójcą. A na pewno nie potrzebowałem pięści spustoszenia, żeby porządnie ubrudzić sobie ręce. Co w takim razie tutaj mamy? Przede wszystkim ten strażnik jest przedstawiony jako postać będąca sama. Woli raczej wykonywać swoje zadania bez drużyny, oczywiście nie licząc ducha. Jest to całkiem ciekawe poruszenie kwestii solo graczy. Jeżeli chodzi o to, kim może być ten strażnik, to myślę, że jeden z użytkowników Reddita bardzo dobrze zauważył wypowiedź tego strażnika, że jest mięsem i powietrzem, co powoduje od razu odrzucenie egzo. Z tym, że nie jest to przebudzony, bo jest inny styl wypowiedzi, to nie jestem pewien, ale mamy bardziej zawężony wybór przynajmniej. Najprawdopodobniej jest to jednak człowiek. Oczywiście motyw zemsty jest tu całkowicie widoczny, chociaż widać też motyw bycia szalonym, co dla strażników nie jest obce. Raczej nikt po wykoleniu oka nie śmiałby się mówiąc, że ma jeszcze jedno. Mam nadzieję, że ten materiał wam się podobał. Zostawcie suba i lajka, jeżeli tak. Mówił do was Strzybor. Do zobaczenia.